Znudziła Ci się Turcja? Egipt już widziałeś? Słuchajcie, mam wrażenie, że w ostatnich latach wszyscy jeździli w te same miejsca. Ale rok 26 to koniec nudnych wakacji i przepłacania za byle jakość. Wybrałem dla Was 5 kierunków, które w nadchodzącym roku będą absolutnym sztosem. Będzie o Malediwach dostępnych dla zwykłego śmiertelnika, o kraju, który wygląda jak powierzchnia Marsa i o miejscu, gdzie jedzenie jest ważniejsze niż oddychanie. W tym filmie pokażę Wam, gdzie warto polecieć, zanim zjadą się tam tłumy z Instagrama, a ceny wystrzelą w kosmos. Ale uwaga, nie jestem tu tylko po to, żeby pokazać ładne widoczki. Przy każdym kierunku dam Wam dwie konkretne ścieżki. Pierwsza ścieżka dla Zosi Samosi. Powiem Wam, jak ogarnąć to taniej na własną rękę, na co uważać i gdzie są pułapki. Bo wiem, że wielu z Was to lubi i o tym właśnie dyskutujemy na mojej darmowej grupie na Facebooku. Planowanie podróży na własną rękę, do której link znajdziecie w opisie do filmu. I druga opcja, Premium Smart, czyli jak to robię w moich autorskich planach szytych na miarę. Pokażę Wam, jak wycisnąć z wyjazdu 100% esencji bez stresu, o logistykę, szukanie hoteli po nocach i zmarnowanego czasu na błędy. Zaczynamy odliczanie. Numer 5, czyli bajeczne Maroko. To jest egzotyka, która leży rzut beretem od Europy. Dosłownie kilka godzin lotu i lądujecie w totalnie innym świecie. Kolory, zapachy, przyprawy, chaos na ulicach. Maroko atakuje wszystkie zmysły naraz. Od ośnieżonych szczytów Atlasu po gorące piaski Sahary. Od 0 stopni do 20 paru w lutym. Ale uwaga, Maroko bywa też piekielnie męczące, zwłaszcza za pierwszym razem. Dla ekipy na własną rękę. Najważniejsza rada, zapomnijcie o hotelach sieciowych, szukajcie riadów. To tradycyjne marokańskie domy z otwartym patio w środku, często z basenem i ogrodem ukrytym za grubym murem. Tylko tam poczujecie ten idealny klimat. Druga sprawa, Marrakesz. Uważajcie na fałszywych przewodników w Medynie, którzy będą chcieli was zaprowadzić do garbarni skór, rzekomo otwartej tylko dziś. To klasyczna pułapka. Bądźcie asertywni, uśmiechajcie się, ale róbcie swoje. A jak ja to robię u moich klientów? Maroko to przede wszystkim trudna logistyka. Pociągi są ok, ale nie dojadą wszędzie. Żebyście nie tracili życia w dusznych autobusach czy taksówkach, gdzie trzeba się targować o każdy kilometr, organizuję wam prywatnego kierowcę z autem 4x4. To zmienia wszystko. On was zabiera z punktu A do punktu B, zna lokalne knajpy, nie zatrujecie się jedzeniem, a nocleg? Nocleg załatwiam wam w luksusowym obozie na samej Saharze. Wyobraźcie sobie cisza, ognisko, miliardy gwiazd nad głową i brak tłumu turystów z autokaru. To jest ten komfort i bezpieczeństwo, za które warto dopłacić.
Numer 4, czyli mój cichy faworyt na 26. Oman. Jeśli Dubaj to dla Was plastik, sztuczność i wieżowce, Oman jest dzikim, naturalnym i autentycznym bratem. To jeden z najbezpieczniejszych krajów na świecie. Ludzie są tu niesamowicie gościnni, uwierzcie mi, to jest po prostu, to trzeba poczuć. Na każdym kroku będą Was częstować kawą z kardamonem i daktylami. Krajobraz? Kaniony są jak w USA. Woda w Wadi jest czysta jak w Chorwacji i niekończąca się pustynia. Team samodzielni. Oman to raj dla fanów wolności. Tutaj wild camping, czyli spanie na dziko, jest w pełni legalne i akceptowane. Serio, możecie rozbić namiot na plaży, na klifie, w górach, gdzie chcecie. Wypożyczacie solidne auto 4x4, kupujecie sprzęt w supermarkecie i macie hotel z milionem gwiazdek za darmo. Pamiętajcie tylko, żeby nigdy nie spać w korytach rzek Wadi, bo to śmiertelnie niebezpieczne w razie deszczu. Ale jazda po Omanie, zwłaszcza w górach, wymaga wprawy i dobrego planu. Google Maps często tam wariuje. W moich planach szytych na miarę układam trasę precyzyjnie co do godziny. Dzięki temu traficie do Wadi Shab, tych słynnych szmaragdowych basenów w kanionie o 8 rano, kiedy macie tylko je dla siebie. Wiem, gdzie zjeść najlepsze grillowane ryby i w którym hotelu basen typu Infinity zlewa się z horyzontem gór Jebel Akbar. Daję Wam gotową mapę w aplikacji i zero stresu, czy Wasze auto da radę podjechać pod stromą górę. To jest dobry moment, żeby zasubskrybować kanał, zostawić łapkę w górę i kliknąć dzwoneczek. Lecimy dalej. Numer 3, czyli Mauritius. Myślicie pewnie drogo, nuda, hotelowe getto i tylko dla nowożeńców. Błąd! To stereotyp przed 10 lat. Mauritius to wyspa przygody. Trekking na górę Le Morne, pływanie w wodospadach, kitesurfing światowej klasy i niesamowita mieszanka kultur indyjskiej, kreolskiej i europejskiej. Dla planujących samemu. Nie popełnijcie błędu i nie siedźcie w jednym miejscu przez całe 2 tygodnie. Wyspa wydaje się mała, ale korki są tam potężne. Podzielcie pobyt na 3-4 dni na północy, gdzie tętni życie i są piękne plaże. Potem reszta na dzikim południu, blisko natury. Koniecznie jedzcie na ulicy. Dolpuri za kilka zeta smakuje lepiej niż bufet w hotelu. Moja oferta? Ja łamię system biur podróży. Nie wciskam Was do wielkich molochów all inclusive. W moich planach łączę Wam klimatyczne, butikowe pensjonaty prowadzone przez lokalsów, gdzie czujecie duszę wyspy z kilkoma dniami prawdziwego luksusu na koniec pobytu. Dzięki temu cena całego wyjazdu spada drastycznie w porównaniu z ofert katalogowych, a Wy macie budżet na co to najważniejsze, na przykład na rejs i pływanie z dzikimi delfinami czy wielorybami. To są wspomnienia, a nie złote klamki w łazience.
Numer 2, czyli marzenie po prostu każdego, Malediwy. Czy trzeba sprzedać nerkę, żeby tam polecieć? Teraz już nie. Malediwy otworzyły się na turystykę budżetową i to jest game changer na 26. Lokalne wyspy takie jak Thoddoo czy Maafushi, ewentualnie Dhigurah, są piękne, mają ten sam turkusowy ocean, a guest house'y kosztuje tyle co kwatera we Władysławowie w sezonie. Sprawdźcie dokładnie rozkłady promów publicznych, są tanie, kosztują grosze, ale płyną totalnie wolno i kursują bardzo rzadko, na przykład raz dziennie. I tu wchodzi największy problem Malediwów. Logistyka transferów. To jest koszmar, na którym można stracić majątek albo utknąć na lotnisku na 6 godzin. Dlatego moi klienci kochają opcję szytą na miarę. Ja dobieram wam wyspy, tak żeby transfer szybką motorówką nie zjadł połowy budżetu. Wiem, gdzie rafa koralowa jest dostępna prosto z brzegu, a wisienką na torcie często organizuję tak zwany split stay, czyli tydzień na taniej lokalnej wyspie, a na ostatnią noc lub dwie załatwię wam pobyt w resorcie z domkiem na wodzie. Macie te słynne fotki, macie luksus, ale nie bankrutujecie, płacąc za to przez 10 dni. Sprytne, prawda? Dobra, idziemy dalej. W końcu numer 1, czyli królowa Azji, czyli Tajlandia. Ja wiem, oklepane, ale w 26 wraca do łask i to z wielkim hukiem. Tajlandia się zmieniła. Trzeba wiedzieć, gdzie lecieć, żeby nie trafić do turystycznej zupy, pełnej naganiaczy. Jedzenie to życie, masaże to codzienność, a plaża to bajka. Ale tłumy, tłumy to jest zmora, która psuje ten cały interes. Jeśli nie lubicie imprezowni, omijajcie Patong na Phuket szerokim łukiem. Uciekajcie na mniejsze wyspy, takie jak Koh Lanta, Koh Kood czy Koh Lipe. I najważniejsze jedzenie. Nie bójcie się street foodu. Jedźcie tam, gdzie siedzą lokalsi, na tych małych plastikowych krzesełkach. Tak jest najsmaczniej, najbezpieczniej i zdecydowanie najtaniej. Tajlandia na własną rękę jest stosunkowo łatwa, ale bardzo łatwo wpaść w pułapkę, zobaczyć wszystko i spędzić urlop w autobusie. W mojej ofercie dostaniecie Island Hopping podany prosto na tacy, bilety na promy zarezerwowane, prywatni kierowcy, żaden problem, czekają na lotnisko z karteczką swoim nazwiskiem. Sprawdzone hotele tuż przy samej plaży, a nie przy głośnej drodze. Do tego selekcja moich tajnych miejscówek od najlepszego Pad Thaia w Bangkoku, poetyczne sanktuaria słoni, gdzie zwierzęta są traktowane z szacunkiem, a nie wykorzystywane do cyrkowych sztuczek. Ja filtruję ten szum informacyjny po prostu za was. Słuchajcie, świat w 26 roku stoi otworem, a podróżowanie nigdy nie było tak różnorodne. Każdy z tych 5 kierunków Możecie zorganizować po prostu sami. Jeśli macie czas na szukanie lotów, czytanie setek opinii o hotelach, analizowanie rozkładów promów, lubicie ten dreszczyk emocji, ja to uwielbiam, na tym wyrosłem. Zapraszam Was też serdecznie na moją grupę na Facebooku, czyli planowanie podróży na własną rękę, tam gdzie dzielimy się informacjami. Grupa rośnie, ale wiem, że nie każdy ma na to też czas i nerwy. Jeśli wolicie, żeby ktoś zdjął Wam ten ciężar z głowy, żeby ktoś znalazł optymalne loty, ułożył logiczny plan dzień po dniu, wygodnej aplikacji w telefonie i był pod telefonem, gdy cokolwiek pójdzie nie tak, to po to jestem tutaj ja. Dzięki, że byliście ze mną do końca. Zostawcie łapkę w górę, jeśli któryś kierunek Was zainspirował i subskrybujcie kanał, klikajcie dzwonek po więcej podróżniczego mięsa. Do zobaczenia w świecie. Cześć!